Siema, z tej strony Kapeć, wracam po długiej przerwie i od razu otworzymy sobie kilka darmowych rzeczy w Brawl Stars. Zaczynamy od dwóch megaboxów. W pierwszym mamy trzy rzeczy błyskotki, podwajacze P D i monety. W drugim mamy pięć rzeczy monety, punkty mocy, podwajacze P D, błyskotki i gemy. Odbieramy rzeczy z sklepu z zakładki sushi dla wszystkich, czyli kilka spray. I zauważyłem, że po otworzeniu Stardropa wyświetla się opcja zakupu drugiego za reklamę, więc kupimy.
Sprzedawanie na Vinted to bez.
Otwieramy tego Stardropa za tamtą reklamę i wypada wielkie gówno. A teraz oglądajcie inne Stardropy z Kartneru i tym podobne. I zapomniałem powiedzieć, że kupiłem takiego ładnego skinka do kiełka w promocji za trzydzieści dziewięć gemów z siedemdziesięciu dziewięciu. Kupiłem zielonego, bo bardziej mi się podobał, ale czerwony też był okej. I zapomniałem dodać, że zauważyłem, że mam dwa, jeden, trzy, siedem, wygrany trzy na trzy. Do zobaczenia jutro o dziesiątej, bo będzie fajny film.